Lista rosyjskich propagandystów jest bardzo długa, ale na czoło tego niechlubnego zestawienia z pewnością wysuwa się kilka najbardziej znanych nazwisk ludzi, którzy ze swoistą premedytacją i chorą dumą nie dają o sobie zapomnieć, strasząc nuklearną wojną, po której z Polski, Ukrainy lub Stanów Zjednoczonych ma rzekomo zostać tylko radioaktywny popiół. Wciąż z nieukrywaną satysfakcją robią wszystko, aby przekonać opinię publiczną, że to nie Rosja jest agresorem, a jedynie krajem pokrzywdzonym i broniącym szczytnych wartości w tak zwanej denazyfikacji Ukrainy jako walce przeciwko zepsutemu Zachodowi oraz nienawidzącej Rosjan Polsce.
Czy zniszczyliśmy chociaż jedną bazę na terytorium państw NATO? Nie. Czy dokonaliśmy uderzeń przeciwko podłym polskim psom?
Równie przerażającym objawem ich hipokryzji jest fakt, iż rosyjscy propagandyści często są na tyle dobrze wykształconymi ludźmi, że mało prawdopodobne wydaje się, aby sami wierzyli w bzdury, którymi codziennie karmią miliony widzów.